Hej, ja jestem Sarge i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Star Wars Jedi: Upadły Zakon. Powróciłem sobie właściwie na początek planety Dathomira, to dlatego, że tutaj w tych zduszonych klifach odnalazłem kolejne dwa przejścia, które pozwolą mi zdobyć jakieś sekrety. Mówiłem pod koniec ostatniego odcinka, że mnie męczy ciągle to, między innymi jak dostać się tam. No i już chyba wiem, jak to zrobić, mianowicie tutaj jeszcze nie schodziliśmy. Spróbujmy to przesunąć, ale jeśli tylko dam radę to zrzucić tam na dół, tak jest, tak myślałem właśnie, bo tutaj nie mogłem doskoczyć w poprzednim odcinku, a teraz jak już mamy coś takiego, no to jak najbardziej będzie to możliwe, żeby tam się dostać. Tylko żeby też za daleko tego nie przesunąć, ale teraz jest idealnie po prostu. No i tutaj możemy się wbić i w ten sposób też od drugiej strony odblokujemy te drzwi zapewne. Najważniejsze jednak, wyczuj echo.
Ktoś tu był. Obcy spoza tej planety.
No i co tutaj dużo mówić, warto było, żeby zwiększyć sobie maksymalne zdrowie. Był tu jakiś obcy, na pewno nie brat nocy, wyczuwam coś znajomego. I tutaj otworzymy to. Oczywiście, że tak. Kolejna rzecz, o której też ktoś z was napisał w komentarzach, to tutaj bardziej z prawej strony możliwość przeskoczenia. Tylko którędy ja właściwie przejdę. Możemy właściwie też również i tędy. Mam podwójny skok, więc doskoczę bez problemu. I tam można się przecież wbić po tych ścianach. Że też ja tego wcześniej nie zauważyłem. Kolejne echo.
Jono slalem deni telori jej.
Siostra nocy, praktykująca rzemiosło.
Szkolenie sióstr nocy. Wiele lat przed masakrą, która doprowadziła do ich upadku, siostry nocy gromadziły się w tym miejscu, by szkolić się w posługiwaniu się magią. No i dobra, i to będzie wszystko tutaj. Wprawdzie 83% zbadano, ale tu mamy jeszcze przejście, którego nie odblokowaliśmy. Tutaj tak samo, więc to wszystko jeszcze pozostaje do zwiedzenia. My ruszamy tam, gdzie kończyliśmy ostatni odcinek, czyli już w następnej części, gdzie zresztą walczyliśmy z nowymi przeciwnikami, ale powiem wam, że myślę o tym, aby jednak sobie odpocząć, uzupełnić stymy i będziemy musieli z paroma przeciwnikami ponownie zawalczyć, ale z tym akurat problemów być nie powinno. Poradzimy sobie, myślę, całkiem szybko. Jejku, muszę uważać, żeby tutaj nie spaść. Tam też jakoś muszę się, kurczę, dostać, ale to chyba od innej strony, co? A jako że mnie tam jeszcze nie było, no to sprawdzimy później. Na razie tutaj odpocznij. No i uwaga na przeciwników. Bo będą tutaj, tak?
Najdaki się mnie boi. Obcy jest pod nami!
Tamten mógłby jeszcze raz strzelić.
Strachu!
Albo na razie załatwmy po prostu tego, co? Nie, nie chciałem tutaj medytować, kurde. Nie o to mi chodziło. No ale okej, wyjdźmy stąd. Teraz ostrożnie. Kurde, nie byłem przygotowany na to. Ale teraz już go załatwimy.
Nie złamiesz mnie!
Dobra, całkiem szybko poszło.
Obcy na dole!
Teraz odbić te kolejne pociski. No strzelasz czy nie strzelasz?
Pomszczę ich!
Mało brakowało. No i to by było na tyle. Zawsze 9 stymów to nie 5, a na kolejną część lokacji mam nadzieję, że się przyda. No dobra. I tutaj właściwie kończyliśmy chyba naszą eksplorację. Jakoś w tym miejscu. A, jeszcze jest ten gość. On wcześniej też mnie chyba zaatakował. No ale dobra, teraz daliśmy mu radę. No i co dalej? Mam nadzieję, że tutaj właśnie znajdę jakieś przejście do tamtego widocznego wcześniej miejsca. No! Kurde, chciałem odskoczyć, nie zdążyłem. Też go załatwimy w ten sposób. Dopóki jeszcze mam sporo mocy, to lepiej wykorzystać tę umiejętność. Kurde, no muszę uważać, bo oni tutaj widzę, że szaleją. A może podwójny miecz, zwłaszcza w przypadku tych gości, którzy strzelają, to wtedy możemy więcej pocisków odbić. No jeszcze muszę też to odpowiednio wyczuć. Kurde, następny. Ależ się tutaj oni pochowali. Dobra, załatwmy ciebie.
Teraz, Bidi!
No bardzo mi się to nie podoba, panowie, co robicie tutaj. A co ciekawe, słyszę następnego gdzieś z tamtej strony. Proszę bardzo. Te strzały nieblokowane.
A oni i tak dość rzadko strzelają, więc tutaj nawet ten podwójny miecz nie za bardzo nam się przyda niestety. No ale chciałbym wyczekać te ich kolejne strzały. Tak, czyli ja jednak i tak oddzielnie praktycznie muszę odbić każdy strzał niestety. No ale dobra, tutaj jeszcze chciałem się zająć tą skrzynią.
Wiedziałem, że tam skoczysz. Co tam masz, BD?
Okręt wyścigowy, nowe malowanie modliszki. Jeszcze tylko dwa malowania do odblokowania tutaj. Pięknie. I teraz jeszcze tu się chciałem rozejrzeć, chociaż nie wydaje się, żeby coś tutaj ciekawego było. Ale zastanawia mnie, że przecież jeszcze nie odkryłem właśnie tam tego przejścia. A to z kolei nie będzie tutaj, no bo tutaj się wracam, gdzie byłem wcześniej. No kurczę, jakoś tam pewnie można się dostać. Ale to być może jeszcze jakoś później. Muszę też się rozglądać na górze, czy nie ma jakichś przejść. Tutaj nie wydaje mi się. No dobra, być może dopiero później na coś takiego natrafimy, kto wie. No bo tutaj i tak niczego nie znajdę. Tędy wbijemy się na górę. Dobra. Najważniejsze to się złapać. Nie ma tutaj chyba żadnego miejsca, żeby też przeskoczyć. Więc lecimy po prostu dalej. No i będzie mnie męczyć znowu tamten możliwy sekrecik. O, chyba że tutaj gdzieś... Wow, no serio! Nie wierzę. I cofnęliśmy się teraz. Dobra, widzimy się z powrotem na górze. Tak szczerze mówiąc, to ja liczyłem na to, że dam radę wejść tutaj i później tam przeskoczyć, ale chyba jednak takiej opcji tutaj nie mamy. Dobra, czyli teraz pozostaje mi tędy się udać. A proszę, kogo my tu mamy, tylko że już go nie zaskoczę niestety. A może jednak? Proszę bardzo, udało się. Okej. Czy to wszyscy? Czy jeszcze ktoś tutaj zamierza mnie nagle zaatakować? Muszę tylko uważać na tą truciznę.
Chcesz zajrzeć do środka? Co to, BD?
Aktywator miecza świetlnego. Idziemy tędy. Nie podobają mi się te ciasne korytarze tutaj na tej planecie, bo naprawdę widzę, że jest sporo takich miejsc, gdzie ktoś może mnie zaskoczyć. No ale okej, tutaj mamy skrócik.
I to jest właśnie z tej strony. No to super. Jedynie właśnie tylko tam to przejście, kurde, ciągle jeszcze jest mi nieznane, jak się tam ewentualnie dostać. No ale spokojnie. Lecimy tędy, chyba że tutaj jeszcze coś znajdę. Ale wygląda na to, że nie. Każdy zakamarek lepiej sprawdzić. Tak czy siak jednak muszę chyba tutaj się wspinać.
O, kolejny tułacz. Widzę, że spotkałeś miejscową siostrę nocy, ale udało ci się przeżyć. O, miecz świetlny. Nie, nie, nie chowaj go. To wyjaśnia, jak przeżyłeś.
Kim jesteś?
Nie, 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 nie ma się czego bać, nie. Tylko podróżnikiem. Badam naturę wymarłych kultur i martwych filozofów.
Badasz siostry nocy?
Badam wiele rzeczy. Ale tak, ta siostra nocy. O, była ledwie dzieckiem, gdy przyszła tu wojna. Patrzyła, jak ginie cała jej rodzina.
Co wiesz o tamtych ruinach?
<laughs> Są niezwykle stare. Siostra nocy i jej wojownicy ulegli czającej się tam potędze. <laughs> Unikaj ruin, bo spotka cię ten sam los.
Ciekawe, jeszcze mogę z nim pogadać. Po przybyciu na Dathomirę, Cal i BD-1 stawili czoła siostrze Nocy, która zażądała, by natychmiast opuścili planetę. A patrzcie, to jest ten brakujący wpis w rozdziale drugim. No to a propos tego, że można tutaj było już wcześniej się udać. No tak naprawdę dalsza część pewnie to już będzie kolejny rozdział, czyli piąty.
Od dawna tu mieszkasz?
Wystarczająco długo. Ta planeta zaoferowała mi azyl, gdy go potrzebowałem. Schronienie, gdy byłem słaby. Oświecenie, gdy zbłądziłem w mroku. <laughs>
Tak. Skąd tyle wiesz o siostrze nocy?
Dzięki obserwacji. Widziałem wiele rzeczy, odkąd tu przybyłem.
Co to znaczy?
A czy to musi coś znaczyć? Zbyt wiele wielkich umysłów pobłądziło w poszukiwaniu porządku.
Muszę już iść.
<laughs> Uważaj, Dathomira kryje wiele tajemnic.
No cóż, będę uważać, a tymczasem... No tak, tu jest przejście, a w ogóle tędy jeszcze mogę się przedostać, kurde. Tu też nie zwróciłem na to uwagi. Czyli jakoś tutaj dołem. Zerknijmy sobie. A no faktycznie. Jest jakieś wejście. Nowa rękojeść zdobyta? Przecież już ją miałem chyba. Można by było sobie pozwolić na coś nowego ewentualnie. A czy ja już mam wszystkie elementy inokordowy? To mnie tutaj zastanawia. Chyba tutaj mi czegoś akurat brakuje. A nie, jednak mamy. To powiem wam, że sobie to tym razem wybierzemy. I jakiś inny materiał dla odmiany. Niech będzie chrom. I na razie to tyle. To może tędy, kurczę, się dostanę do tamtego przejścia, o którym tyle tutaj myślę i się zastanawiam. Na razie ostrożnie. No, bo nie wiem, w ten sposób, kurczę, za wiele nie zrobię, no ale tak będzie <laughs> chyba najlepiej po prostu przyciągnąć. Szkoda, że to aż tyle mocy nam, kurde, zużywa, no ale z drugiej strony przyciągnięcie jest bardzo skuteczne na takich słabszych przeciwników. A później jeden cios wystarcza, żeby sobie poradzić. Skubany jak chciał mnie zaskoczyć. W ostatniej chwili to zablokowałem. I tutaj gdzieś wyjdziemy. No proszę, to o mały włos abym ominął takie ważne przejście. I to jest tutaj oczywiście, tak? Oczywiście. No to super.
Ktoś został tutaj do czegoś zwabiony. Do energii z ruin?
Pokusa. Ktoś zmierzał w kierunku ruin, poczułem przyciąganie mrocznej, starożytnej energii. No i a propos jeszcze tych wpisów, to przecież była informacja o kilku wpisach. I tu rzeczywiście mamy tułacz, tajemniczy tułacz, którego Cal poznał na Dathomirze, twierdził, że bada zapomniane cywilizacje i wyjawił, że zna siostry nocy. Rozpoznał też miecz świetlny Cala jako broń Jedi. No i dobra, to dopiero będzie tutaj wszystko. No i też bastion Braci Nocy zbadany dokładnie. Tu właśnie brakuje jeszcze tego skrótu chociażby. Poza tym będzie na tyle. No dobra. Do tamtego skrótu mam nadzieję, że jeszcze jakoś się dostaniemy. A teraz korzystając z okazji, że ja tutaj odkryłem sobie skrócik, to mogę znowu odpocząć. Uzupełnić sobie stymę i poradzić sobie tylko z tymi trzema przeciwnikami, którzy tutaj wyskakują.
No, tego nie zablokuję ani nie odbiję niestety. A jeszcze tamten z góry trafił. Żeby tutaj za dużo nie stracić zdrowia na nich, bo nie po to odpoczywałem, żeby teraz oberwać.
Przestań!
Dawaj, dawaj, strzelaj jeszcze raz.
Nie zawiodę was, bracia!
Jeszcze jeden.
Walcz!
Skubany jeszcze mi uciekł. Dobra. Załatwione i teraz właśnie korzystając z tego skrótu przejdziemy od razu tam, gdzie spotkaliśmy tego tułacza. No bo tak czy siak muszę ruszać dalej, prawda? A to widzicie, bez podwójnego skoku bym chyba tutaj nie doskoczył, co?
Jedi!
Oho. Kurde, tutaj podwójny miecz się przyda.
Nie unikaj ciosu! Dalej, bracia!
No kurde, nie mogę wyczuć tego momentu, bo ciągle mnie atakują. Dobra.
Pomóżcie mi, bracia! Musimy to zakończyć! Dość ukrywania się za ostrze.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Atakujcie. Dobra, może po prostu pobiegnę do was, co?
Zginiesz z naszej ręki. Pomszczę moich braci.
Jeszcze skubany mnie trafił, chyba że to ktoś z góry, ale nie. Tutaj spokojnie. To się nie zarwie? Co tu mamy?
Można się wspiąć, ale ze sprzętem.
Serio? Czyli jeszcze, kurde, zgarniemy jakiś sprzęt, który pozwoli nam się wspinać. Po trochę innych powierzchniach, kurde. Żeby tutaj nie spaść. Dobra.
O, naprawdę przeżyliśmy. Ja bym tego tak nie nazwał.
Przeżyliśmy, a jednocześnie o mały włos, kurczę, bo tam prawie byśmy spadli. Co oczywiście nie wiązałoby się z jakimiś dużymi konsekwencjami, ale zawsze dobrze, jak po prostu sobie przeżyjemy bez jakiegokolwiek uszczerbku na tym pasku zdrowia. Mamy zatem punkt medytacji kolejny. Tędy nie przejdę, ale szukam skrzyni, która jest na mapie widoczna. Może dopiero gdzieś dalej ją znajdziemy. No dobra, też możemy sobie odpocząć i tak wchodzimy na nowe obszary, więc nie straszni nam przeciwnicy, którzy mają się tutaj jeszcze odradzać. Teraz uwaga na was.
Dobra, jeden załatwiony, teraz drugi. To by było na tyle. Tędy przejdziemy? Niestety nie, drzwi zamknięte z drugiej strony. Ej, to jednak ja przejdę przez tamtą szczelinę? Wydawało mi się, że nie da rady. A tu proszę. Zbyt szybko sobie odpuściłem, jak się okazuje.
Ani kroku dalej.
Zejdź mi z drogi.
Nie. Mówił o tobie prawdę.
Kto? Co?
Jedi to złodzieje i podli kłamcy. Przynoszą tylko śmierć.
Cofnij się. Zabiję cię, jeśli mnie znowu zaatakujesz.
O, nie tknę cię. Ale me zabite siostry? One dokonają zemsty.
O kurde. Dobra. Jak spotkałem grupę przeciwników, to pora właśnie było wykorzystać to uderzenie. Dobrze. Bo zupełnie o tym zapominam, kurczę. A może to być rzeczywiście użyteczne nieraz. Daliśmy sobie radę. Nieumarła siostra nocy są niezmordowane, zdolne do skoków i niezwykle agresywnie atakują swoje cele, atakują grupami, nie daj się otoczyć. A jeśli damy się otoczyć, to wtedy właśnie to uderzenie w ziemię jest bardzo dobre, bo pozwala je ogłuszyć. I wtedy możemy je dobijać. A tu proszę, następne przejście. Zawalona osada. Ej, a swoją drogą, tak się zastanawiam, czy nie można się na to dostać.
Więcej trupów.
To uwaga. Kurde, rzeczywiście te ataki w grupach są irytujące. Ale daliśmy sobie radę. I na górę, panie i panowie.
Opuść to miejsce.
Jezu, jeszcze tutaj, no. Serio? Nie! Kurde, spadłem. Się zacząłem wycofywać i proszę. Dobra, bo nie wiem, kiedy się podleczyć.
Rzuć mi z tym!
Okej.
To by było na tyle. No ale tutaj ostrożnie, naprawdę. I teraz pytanie, z której w końcu ja strony przyszedłem. A patrzcie, i jest tutaj jak najbardziej przejście po ścianie. Aha, tylko że to w ogóle inaczej, bo myślałem jednak, że po tamtym sobie przejdziemy po tej platformie, którą przyciągamy.
Nigdy nie ugniemy się przed tobą.
Walka o władzę. Kimkolwiek był ten obcy, zabił przywódcę Braci Nocy. Tędy przejdziemy dokąd właściwie? A, tutaj są te drzwi. No to spoko. Mam nadzieję, że zaraz je odblokujemy w ten czy inny sposób. Tędy nie dam rady tutaj jakoś wcześniej przeskoczyć. Ale tutaj już mogę przejść. Dobra. Nie, jeszcze z drugiej strony, oczywiście, że tak. Dobra. Wystarczy. Jedna taka seria ataków. No i nie umarła siostra nocy pokonana. Dobra, jest z prawej strony wejście, niczego innego nie widać raczej. Ale tutaj możemy się wdrapać.
Zapłacisz za ich śmierć.
Po kolei, po kolei tutaj. Nie w całej grupie. Dobra, żebym zdążył. Aj, jeszcze oberwałem. Teraz spokojnie, przyciągamy. I po krzyku.
Rzuć mi z tym, BD. Dużo lepiej, BD.
Na drugą stronę w takim razie.
Jak ta siostra nocy za nami podąża? Cere mówiła, że władają mocą, ale nigdy nie widziałem czegoś takiego. Oczy i uszy otwarte. Chwila, czy ty masz uszy?
No to chyba by było duże nadużycie.
Wiesz, co to za latające stworzenie? Obyśmy się nie dowiedzieli.
O kurde. No skoro tutaj lata, to bym się nie zdziwił, jeśli przyszłoby nam się jednak z tym zmierzyć. Ale zobaczymy.
Całe roje. Powinniśmy się ukryć.
Gdzie my mamy tych braci nocy tutaj? Bo słyszałem rozmowę. Ale co ciekawe, tu jest jeszcze jakaś winda. Czy to jest skrócik, czy przejście do nowego obszaru? Patrząc na to, że zjeżdżamy na dół, no to może być i skrót. Zobaczymy. Są drzwi. Czy chodzi o te, o których myślę?
Tak, dokładnie tak, a więc super. No dobra, to teraz tu jest brakująca skrzynia, której tak szukałem.
No i proszę. Co tam masz?
I rozumiem, że tu już w pełni odkryte. Wprawdzie brakuje jeszcze jakiegoś przejścia, ale to pewnie tam na górze. No dobra, ponieważ skrócik odblokowaliśmy, no to możemy znowu sobie odpocząć w tym miejscu i uzupełnić zdrowie, a także stymy. No w sumie to zerknijmy też na drzewko umiejętności. Kolejne dwa punkty mam, więc mogę coś sobie odblokować. Potężny rzut. Kurczę, ale ten rzut mieczem świetlnym, szkoda, że tak mało zdrowia odbiera przeciwnikom. Tu jest jeszcze ciekawe, wirujący rzut. Całkiem efektowne. Do jednego trofeum też chyba potrzebuję masowego przyciągnięcia. A nie, może niekoniecznie. Dobra, to ja w takim razie wezmę ten wirujący rzut w tym momencie, bo to naprawdę ciekawie wygląda. Na dużą grupę przeciwników może się coś takiego przydać. Jak najbardziej. No i patrzcie, że tylko 4 umiejętności mi zostały, czyli wiele wskazuje na to, że uda mi się absolutnie wszystkie bez wyjątku odblokować. Bardzo mnie to cieszy. Tymczasem wracamy tam na górę. Zapomniałem, że tutaj jeszcze mamy tych dwóch przeciwników. Ale szybko sobie z nimi poradziliśmy. I teraz na górę. Tam skoro miałem jakichś braci nocy do pokonania, to kto wie, może właśnie ten wirujący rzut jeszcze sobie na koniec dzisiejszego materiału przetestujemy. Najważniejsze, że mamy taki skrócik tutaj odblokowany. Przyda nam się na pewno.
Powinniśmy wracać do obozu.
Na szlaku jest zbyt wiele najdaków.
Poszukajmy więc schronienia.
Dobra, to lecimy na nich.
Braci intruza!
A więc coś takiego. Powiem wam, że niewielkie obrażenia niestety.
Wycofuję się!
Teraz jest problem, bo nie mam mocy w ogóle. O kurczę. Jak teraz do nich podejść?
Trzęsie się ze strachu!
Ciebie już załatwimy.
Powstrzymam cię!
No i został jeszcze tylko jeden. Proszę bardzo. O to chodziło. A tutaj w międzyczasie BD-1 gdzieś odszedł i może coś zeskanować.
Runy braci nocy? Myślisz, że zbliżamy się do wioski?
Bracia Nocy malują swoje glify za pomocą kwasu pozyskiwanego z wodźców. Kwas nie barwi powierzchni, lecz wżera się w najtwardszą nawet skałę, pozostawiając trwałe ślady. Każdy symbol nanoszony jest bardzo ostrożnie, zarówno ze względu na troskę o treść, jak i bezpieczeństwo osoby, która się tym zajmuje. Mistrzowie kaligrafii są rzadko spotykani i niezwykle cenieni ze względu na ich talent. No dobra, to tutaj... A, myślałem, że mamy kilka dróg do celu. A, bo to nie jest przejście, z którego ja skorzystam. To jest chyba ta droga, którą ja mogę podążać, jak już ten specjalny sprzęt zdobędziemy. Mam nadzieję, że prędzej niż później. W każdym razie w dalszą drogę wyruszymy w następnym odcinku. Na razie to będzie wszystko. Dathomira jest naprawdę ciekawą planetą, kryjącą jednocześnie sporo niespodzianek i niebezpiecznych miejsc. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Na razie to wszystko. Cześć!